Grudziądz jest miastem bogatym w różnego rodzaju fortyfikacje. Najbardziej znanymi są Cytadela Grudziądzka oraz Fort Mała i Wielka Księża Góra. W tym filmiku jednak przedstawimy te mniej popularne. Będą to bunkry IR-6 oraz IR-8. Informacje i ciekawostki na temat schronu IR-6 przedstawi Maciej. Przekazuję mu głos.
Dziękujemy, Zosiu. Jesteśmy teraz koło szkoły podstawowej w Grupie. Za mną jest schron. Jest to schron piechoty IR-6, którego dzisiaj będziemy zwiedzać. Zapraszam. Teraz idziemy do kuchni. Bunkier jest ośmiokomorowy i został stworzony specjalnie dla żołnierzy niemieckich w czasie II wojny światowej. Tutaj jest kuchnia. Tu możemy zobaczyć blat i hak. I też wentylację, których czad mógł uciekać, żeby się nie zaczadzili. Teraz będziemy szli do wychodka przez komory. Teraz idziemy do kibla. Nie był to oczywiście kibel, a pokój, w którym żołnierze przez te tutaj otwory mogli strzelać do ludzi wchodzących do bunkra. Są tu też oczywiście nawiasy do drzwi, które tutaj były. A teraz będziemy już wychodzić. I tak oto wygląda bunkier IR-6 w Grupie. Oddaję głos do studia. Jako ciekawostkę można dodać, że obok bunkra znajduje się pomnik upamiętniający rozstrzelanie 134 osób w Grupie w 39. Jest to jedno z miejsc upamiętniających miejsce zbrodni hitlerowskich. Jedną z osób był ksiądz Bernard, proboszcz i budowniczy kościoła w Grupie.
Dziękujemy za prezentację. Teraz zapraszamy do wysłuchania Mateusza, który opowie nam o bunkrze IR-8.
Witam wszystkich po przerwie. Znajdujemy się na zachód od szosy do Bydgoszczy, a dokładnie w lesie, gdzie znajduje się bunkier IR-8. Za chwilę wejdziemy do środka i oprowadzimy Państwo. Idziemy się na moją lewą stronę, gdzie znajduje się kaponiera. Tak, to była fortyfikacja służąca do ostrzeliwania wojsk przeciwnika ze skrzydła bunkru. Na dole można zobaczyć, że nie bez powodu ten bunkier grozi zalaniu. Przejdźmy teraz do jednej z ośmiu komor wchodzących w skład tego bunkru. W każdej z komor można zobaczyć wentylację, oczywiście służącą do doprowadzania świeżego powietrza, bo były to obiekty zamknięte. Każda z komór jest solidnie budowana, przeplatana żelbetonem i blachą. I przejdźmy do następnych, bo jeszcze siedem nam zostało. Idąc dalej, mogę opowiedzieć Państwu trochę o historii tych bunkrów. IR-8, w którym się aktualnie znajdujemy, wchodzi w skład linii obronnej Osa, która miała zabezpieczać Niemców przed potencjalnym atakiem Rosji Sowieckiej. Mimo iż Sowieci zaatakowali Niemców, nie przydały się te bunkry i są one w stanie, w którym były budowane. Oczywiście nie liczę zniszczeń, które stworzyli ludzie czy czas. Może idąc dalej jeszcze przypomnę, że ten IR-8 zbudowany w lesie został on zbudowany właśnie metodą wykopkową, która miała na celu wykopanie dołu ziemi, gdzie umieszczano bunkier. To chyba już dochodzimy do końca. Ostatnim pomieszczeniem jest kuchnia. Tutaj trzeba uważać, w której znajdował się komin z odprowadzeniem, z dopływem powietrza i odprowadzeniem smogu oraz blat I hak, na którym można było wieszać pożywienie czy żywność. Wyjdźmy sobie na zewnątrz. Mimo iż wewnątrz nie można doszukać się wielu zniszczeń, tak z zewnątrz można zobaczyć choćby wysadzone drzwi. Cała prawa strona jest również zdemolowana i cały bunkier ulega cyklicznym podtopieniom, przez co w przyszłości może grozić zawaleniu. I tak oto prezentuje się bunkier IR-8, niedaleko górnej grupy. Oddaję głos do studia.
Dziękujemy bardzo za przedstawienie historii bunkrów. Zachęcamy do zwiedzania fortyfikacji grudziądzkich, gdyż kryją za sobą ciekawą wartość historyczną. Prezentację dla Was przygotowali Mateusz i Maciej Kurzyńscy, Mateusz Galanty i Zosia Rogowska.
Uwaga! To jeszcze nie koniec. Chcieliśmy na koniec trochę umilić atmosferę w klasie, dlatego przygotowaliśmy dla Was śmieszne i nieudane momenty naszych nagrywek. Zapraszamy.
Rozbijamy się, Mateusz, nie? O, patrz! Przechodzi.
Co się kartę pan?
Czy ma pan coś ciekawego do powiedzenia? Zna pan jakieś ciekawe historie?
Daj pan spokój.
Proszę powiedzieć coś.
Dobra. Jest jedna historia. W tym bunkrze był kiedyś klaun i gonił on dzieci z maczetą.
Proszę mówić.
Straszna historia, powiem. Jeden mały galanciak prawie umarł ze strachu.
Mówi pan o legendarnym Mateuszu Galantym?
Tak. Był tu i widział klauna. Ostatecznie okazało się, że klaun to nie duch, a uczeń, który straszył małe dzieci.
O mój Boże, co za okropna historia.
A teraz daj mi pan kurde spokój. Kurde.
To był właśnie losowy przechodzień. Choć z zewnątrz bunkier wydaje się nienaruszony, tak z zewnątrz.
No znowu kibel, bo to jest to samo.
Ale już raz spaliłeś ten żart, już drugi raz nie można.
Nie no. Powiedz, że następny kibel.
Ale jak to się prawdziwie nazywało, bo już zapomniałem.
No kibel.
No ale te prawdziwe drugie.
Kanonierka?
Nie.
Kaponiarka?
No w sumie nawet możemy się śmiać.
No, to i tak będzie cicho. To, ale nagrywasz to teraz? Jest tu też... Są tu też oczywiście nawiasy do drzwi, które tutaj były.
Dawaj.
Dziecko krzyknęło coś.
Dawaj, Maciej.
Dziękujemy, Zosiu. Znajdujemy się właśnie koło szkoły podstawowej w grupie. Tutaj, jak możecie zobaczyć, jest schron. Jest to schron piechoty IR-6. Będziemy... Dziękujemy, Zosiu. Znajdujemy się teraz w...
Dalej, idąc tym korytarzem, możemy zobaczyć jedną z 8 komor służących do Oto prezentuje się bunkier IR-8 na zachód od szosy do szosy. Na czosy! Mimo iż wewnątrz bunkier nie wydaje się zepsuty, tak od zewnątrz. Mimo iż wewnątrz, dalej idąc, możemy zauważyć wejście do jednej z ośmiu komor, które były budowane, no, solidnie, żeby nic się nie... Dalej możemy zobaczyć jedną z ośmiu komor, które były w składzie tego bunkra. Tutaj w każdym z nich była budowana wentylacja. Wszystko jest obudowane, bezpieczne, żeby nic się nie zawaliło. No w końcu do tego służą bunkry. Możemy się przejść dalej, gdzie również można zobaczyć kolejne komory.
Ała.
Po mojej lewej, gdzie zaraz pójdziemy, znajduje się kaponiara. Idziemy teraz do jednej z ośmiu komor. No nie wiem.
Orka, orka się załączyła.
Witam wszystkich. Znajdujemy się na ulicy Wrocławskiej w Toruniu. Za mną jest kebab Azamir. Zaraz wejdę tam i kupię całe menu. Dzień dobry! Jest <laughs> może...
Pragnę poinformować, że w naszym lokalu nie ma wolnych miejsc. Możecie jeść na podłodze.
Dziękuję, skorzystam.
Idziemy teraz do kuchni. Jest to bunkier ośmiokomorowy, który został zrobiony dla niemieckich żołnierzy w czasie wojny.
To wszystko. Dziękujemy za uwagę.